No tak więc e, co zrobił ten Liqui Moly? Jeden z tych wtrysków, to chyba liczy się od lewej strony, jeden, dwa, trzy, cztery. Ten, ten, ten i ten prawdopodobnie któryś z nich stuka. Ten leje chyba, trzeci, a czwarty podstukuje, bo uzupełnia dawkę, żeby silnik równo pracował, więc ten ma na plusie, ten ma na minusie. Jak się rozgrzeje, to niestety podstukuje i tam powyżej tysiąca trzystu obrotów przestaje. Generalnie co tu będzie robione? Cztery wtryski są w regeneracji. Liqui Moly, co zrobił Liqui Moly? D P, ja go zalewałem, jak kupiłem samochód, przez osiem tysięcy kilometrów nie miałem problemu z D P F-em. Nagle zaczęło, za, zaczął się wypalać co dwieście, co, co sto pięćdziesiąt kilometrów, siwy dym z tyłu. Po prostu wtryski zaczęły przelewać i no niestety zapychają prawdopodobnie D P F-a. I rozmawiałem z fachowcem od regeneracji wtrysków. Powiedział mi, że on, bo kupiłem używane wtryski i wysłałem do naprawy, no bo komplet wtrysków kosztuje sześć tysięcy złotych do niego, kupę kasy. E, więc e, łącznie wyjdzie mi to trójkę, e, trzy z groszem z montażem i z demontażem tych. E, o co chodzi? Specjalista mi powiedział, że na maszynie wyszło, że one powyżej dwustu tysięcy kilometrów delikatnie pod, em, e, delikatnie mają tak, tak zwaną tą dawkę impulsyjną chyba i emisyjną. I ta emisyjna powoduje, że one zaczynają kopcić, czyli jak D P F-a macie, e, to one jak będą kopcić, to będą wam zapychać D P F-a. A jeżeli nie macie D P F-a, będą, będą po prostu walić na czarno z wydechu. Można z tym jeździć, ale no ja nie polecam. Z czasem to wiadomo, co się stanie. Stanie się coś złego. I generalnie co zrobił ten Liqui Moly? On z tych stu pięćdziesięciu kilometrów pojechałem, właśnie zalałem go przed wyjazdem do, do Polski z Anglii i zrobiłem czterysta, dopiero zaczął mi się wypalać czterysta kilometrów. piętnaście minut się tylko wypalał na trasie, na stałych obrotach jechałem tam siedemdziesiąt parę mil na godzinę na piątym biegu, powyżej dwóch tysięcy tam trzystu obrotów. Zero dymu, zero niczego, kompletnie. piętnaście minut w D P wypalony, kolejny wypalił mi się dopiero za siedemset ponad kilometrów, to już byłem w Niemczech. Nawet nie widziałem kiedy, szczerze, to, to trwało chyba, nie wiem, dziesięć minut może max, nawet nie zwróciłem uwagi, że, że D P F się wypala. Tak więc y, generalnie dlaczego ja też y, wybrałem ten silnik ponownie. Jest to jedna z najlepszych jednostek diesla w ogóle chyba y, w motoryzacji. Y, oprócz tych wtrysków i tych podkładek wtryskami, to czego te, tego trzeba pilnować. Ja miałem nowe podkładki zakładane w październiku, no ale niestety okazało się, że ten wtrysk jeden jest chyba do, do kitu.
Ma jeden z najlepszych osprzętów. To wszystko jest na Denso, ta pompa wysokiego ciśnienia, alternator, zobaczcie, gruby pasek. W Peugeotie to mam sześć P K, to jest osiem P K, mocny napinacz, pompa wakuum jest solidna, łatwy dostęp do akumulatora. Zobaczcie, ściągnąć akumulator, weźcie w Peugeotie, jest tu zabudowane pod szybiem, trzeba pod szybie demontować, żeby akumulator zdjąć, to jest dramat. Łatwa wymiana filtra powietrza, cztery zaciski, wyjęcie akumulatora, filtr paliwa, proste w wymianie, dostęp do turbo nie najgorszy. Tragedii nie ma, ściągamy osłonę, tu mamy, zobaczcie, cały ten pole manewru. Nie, nie ma tragedii. W Peugeotie zdejmujcie, do E G R-u dostęp, zobaczcie, tylko że z E G R-em jest gorzej, bo E G R jest tam. I niestety węże, zobaczcie, węże paliwowe tam yy, od listwy troszeczkę przeszkadzają. Yy, wymiana płynu chłodniczego. <laughs> Banał, zobaczcie, spust kor-, korka. On się sam odpowietrza, nic nie trzeba tam odpowietrzać. Filtr yy, paliwa ma pompkę, żeby nie pracował na sucho. No nie wiem, jest to jeden według mnie z lepszych silników diesla. Dostęp do rozrządu gorszy troszeczkę, bo jest z lewej strony. E, ale, no ale kurczę, no tu się ten rozrząd wymienia raz na dwieście tysięcy. Dobra, zobaczmy bagnet. Jak wygląda olej, jaki jest stan oleju. Był na trzech czwartych, przejechane dwa tysiące kilometrów. Nawet nie widać, zobaczcie. No, trzy czwarte dalej. Czyli praktycznie w ogóle jego się sprawdza też po nagrzaniu. A on już troszeczkę postał. No, trzy czwarte, zobaczcie. Nie, a jaki czyściutki olej. Zalałem mu świeżego specjalnie na trasę. Tak więc jeden, jeden według mnie z lepszych silników. W tych silnikach tylko podkładki pod wtryskami i z czasem te wtryski. Jak się o wtryski zadba, to według mnie turbina to, to jest ta I H I, to jest jeden, jeden z lepszych tych. Naprawdę zarobię.